Gorzkie żale, odcinek chyba numer 2. A więc przed chwilą troszeczkę emocje opadły, ale wczoraj siedzę sobie, w zasadzie dzisiaj rano sobie siedzę i przeglądam sobie wideo z wczoraj. Bawiliśmy się tutaj na basenie i zaraz rzucę przebitki z tego tematu. A więc tak, jestem na diecie, na tej diecie Sirtfood, ale nie tylko na tej diecie, bo tak, jemy inaczej, to jest raz. Dwa, staram się nie jeść, nie żreć na wieczór, na noc. Zawsze jedliśmy jakieś tam humusy, chipsy, jakieś inne tegesy, a nie jemy tego. Trzy, jem zdecydowanie mniej i nawet nie mamy dostępu do żadnego jedzenia śmieciowego. Żadnych chipsów nie jemy przy filmach w ciągu dnia, na lunch owoce, woda, praktycznie zero alkoholu. Żadnych pizz, no niczego. Do tego dieta Sirtfood przez tydzień, praktycznie głodowanie. Przez kolejny teraz parę dni, no nie głodowanie, ale dieta. I przez wcześniejsze tygodnie też mniej jedzenia, mniej wszystkiego. No i co? Wczoraj, <laughs> dzisiaj rano patrzę na wideo z tej kamerki GoPro i wyglądam jak jakieś monstrum w basenie. Jakby jakaś foka, słoń morski skoczył do basenu obok moich dzieci. Przez pierwsze 3 sekundy sobie myślę, ja pierdolę, ty jakiś, kto to jest z moimi dziećmi w basenie? No i co? To ja. To jakaś masakra jest. Nie wiem, czy to dlatego, że nie mam tyle ruchu, że nie jedzę, ale mówi się 80% jedzenie, 20% ruch, ćwiczenie. Nawet niech będzie 50 na 50. I ruszam się. Ciężary trochę. Rowerek. Ja wiem, że jest mniej. Ja wiem, że jest mało chodzenia i mało tego wszystkiego, siedzimy w domu, ale jakaś masakra. W koło tutaj brzucha, od tyłu. No zobaczcie sami teraz. No mam jakieś takie mega oponę. Nie wiem, co to jest. No i naprawdę całą tą dietę stosuję. Jakiś kurwa obłęd. No jakaś masakra. No ale nie chciałbym, żeby to wyszło, że to na smutno. Ja to tak naprawdę się brechtam, bo ja zawsze miałem jakąś taką przemianę materii. <laughs> Więc walczę, ale jakiś obłęd.
Wydaje mi się po prostu, że trzeba dorzucić, nie gadać o tym, ale dorzucić więcej ruchu po prostu. Z rana może jakoś po prostu samych kilometrów sobie dorzucić. Wyglądam jak Chińczyk teraz w tym świetle, ale w tym czymś.